Witamy serdecznie w kolejnym dniu, w trzecim dniu.
Adwentu.
Tak jest. Mati kręci, a tym razem ja będę szukał Gareth Bale.
Tak, tutaj mamy Bale'a, trójeczka. Tam było ostatnio, była tam trójeczka, a tam jedyneczka.
Trójka, Gareth Bale.
To będzie.
Uwaga.
I limitka i mamy Gameiro.
Gameiro. Akurat tej limitki, Mati, nie mamy. Tej limitki nie mamy.
Pokaż tutaj. To złapię, trzymaj tak, ja to złapię. Gameiro.
Także to jest nasza siódma limitka.
Ładna limitka. Brakuje nam chyba Hummelsa.
Hummelsa nam brakuje. Czyli nasz brak był pod Garethem Bale'em.
Tak, i to było tutaj. Tutaj. Tutaj przedostatnia, jak to powiedzieć, linijka.
No to zapraszamy na jutro. Znowu coś trafimy.
O, dobra jest. No. To było na tyle. Do zobaczenia. Narka, pa i hej. Zapraszamy na jutro na adwent.